Trzy osoby, dalszych zgłoszeń nie widzę. Zamykam listę. I proszę, pani Zdzisława Janowska, jedna minuta na zadanie pytania.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie, chcę w imieniu koła SdPl wyrazić stanowisko negatywne wobec przedstawionego raportu przez panią minister Radziszewską. Byliśmy świadkami przy pustej sali niestety, w związku z tym państwu trudno było ustosunkować się do tej kwestii. Byliśmy świadkami czegoś, czego chyba dawno Sejm nie widział. Było to w sytuacji, kiedy Komisja Europejska zaskarżyła Polskę do Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości z uwagi na niewdrażanie dyrektyw unijnych przeciwdziałających dyskryminacji. To, co przedstawiła pani minister, było znane nam, wszystkim tym, którzy interesują się problematyką równości od co najmniej od 15 lat. Był to stek informacji dawno znanych, wywalczonych między innymi przez będące tutaj w Sejmie kobiety. Raport pani minister miał dotyczyć tego, co pani minister uczyniła w ciągu ostatnich 2 lat. Niestety o tym nie mówiła. W związku z tym dzisiaj może pani minister odpowie na pytanie, co faktycznie zostało zrobione przez 2 lata w sytuacji, kiedy przygotowane były przez lata ustawy o równym statusie i propozycja utworzenia Urzędu do Spraw Równego Statusu, za co ponosimy kary.
Dziękuję, pani poseł. Dziękuję bardzo, pani poseł.
W związku z tym bardzo proszę o udzielenie odpowiedzi.
Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo, to było niezwykle.
I pani poseł Izabela Jaruga-Nowacka. Również jedna minuta.